Drodzy przyjaciele, witam Was w tej wyjątkowej chwili, gdzie nasze serca mogą się połączyć w modlitwie i refleksji. Dziś pragniemy wspólnie odkryć moc słowa, które może zmienić bieg naszego dnia. Jak wędrowiec szukający schronienia, tak my również potrzebujemy wsparcia i pocieszenia, które niesie ze sobą Psalm sto dwudziesty pierwszy. To nie tylko modlitwa, to nasza latarnia w mrokach codzienności, która prowadzi nas ku lepszemu. Wyobraźcie sobie, jak wschód słońca oświetla naszą drogę, rozpraszając cienie zwątpień i lęków. Każda linia tej modlitwy jest jak promień światła, który wnika w nasze wnętrze, napełniając nas nadzieją i odwagą. Zachęcam Was, abyście na chwilę zatrzymali się, zamknęli oczy i pozwolili, by te słowa dotarły do waszych serc. Pomyślcie o wszystkich momentach, kiedy czuliście się zagubieni lub przytłoczeni. Dziś macie szansę, aby oddać te uczucia Bogu. Modlitwa jest jak most, który łączy nas z nieskończoną miłością i mądrością. Podczas gdy zbliżamy się do tej chwili wspólnej modlitwy, przyjmijcie tę intencję z otwartym sercem. Zaufajcie, że każda prośba, każdy smutek i każda radość, które przynosicie, znajdą swoje miejsce w tej świętej przestrzeni. Jesteśmy tutaj, aby razem doświadczyć przemiany, która może rozświetlić nasze życie. Przygotujcie się, by otworzyć serca na to, co nadchodzi, i pozwólcie, by modlitwa wypełniła was nową energią i nadzieją. Boże, w tej chwili przychodzę do Ciebie z otwartym sercem, prosząc o oświecenie i mądrość. Niech Twoja obecność napełni naszą modlitwę, abyśmy mogli zrozumieć głębię przesłania Psalmu sto dwudziestego pierwszego. Przyjmij nasze prośby, abyśmy mogli odnaleźć pocieszenie i nadzieję w Twojej nieskończonej miłości. Panie, w chwilach niepewności i trosk zwracamy się ku Tobie, naszym opiekunie. Ty jesteś naszym schronieniem, naszą skałą, na której możemy stanąć mocno. Wierzymy, że Twoja moc jest większa niż jakiekolwiek trudności, które napotykamy na naszej drodze. Niech nasza wiara w Ciebie umacnia nasze serca w każdej chwili. W Psalmie sto dwudziestym pierwszym czytamy, że nie śpisz, ani nie drzemią Twoje oczy. Ty jesteś zawsze z nami, nawet w najciemniejszych chwilach. Daj nam zrozumienie, że jesteśmy pod Twoją ochroną, a Twoja nieustanna czujność przynosi nam pokój. Niech ta świadomość wypełnia nasze serca radością i nadzieją. Panie, wznosimy nasze oczy ku wzgórzom, skąd przychodzi pomoc. Ty jesteś źródłem naszej siły i wsparcia. W chwilach zwątpienia niech Twoje światło prowadzi nas przez mrok. Twoja obecność jest niczym latarnia, która oświetla naszą drogę, wskazując kierunek, w którym powinniśmy iść. Twoja obietnica, że nie pozwolisz, aby nasza noga się zachwiała, jest dla nas pocieszeniem.
Wiedz, że nawet w trudnych czasach Ty jesteś naszym wsparciem. Niech to przypomnienie napełnia nas odwagą do stawiania czoła wyzwaniom. W Twojej miłości znajdujemy siłę, aby iść naprzód. O Panie, jak woda, która orzeźwia spragnioną ziemię, niech Twoja łaska wypełnia nasze serca. Każda kropla Twojej miłości przynosi uzdrowienie i pokój. Spraw, abyśmy czuli Twoją obecność w każdej chwili, abyśmy mogli doświadczać głębi Twojego błogosławieństwa w naszym życiu. W trudnych dniach niech Twoje słowa będą dla nas pocieszeniem. Jak ptaki unoszące się na wietrze, niech nasza dusza znajdzie wolność w Twojej miłości. W Twojej obecności nie ma strachu, a nasze serca mogą śpiewać pieśni radości. Uczyń nas narzędziami Twojego pokoju w tym świecie. Panie, daj nam mądrość, abyśmy potrafili dostrzegać Twoje działanie w codziennym życiu. Niech nasze serca będą otwarte na Twoje prowadzenie, a nasze oczy na Twoje znaki. Każdy krok w kierunku Ciebie jest krokiem ku pełni życia, które nam obiecałeś. Uczyń nas czujnymi na Twoje wezwanie. Kiedy przechodzimy przez doliny cienia, niech nasze serca będą pełne nadziei. Ty jesteś naszym pasterzem, który prowadzi nas ku zielonym pastwiskom. W chwilach zwątpienia niech Twoja obecność przypomina nam, że nie jesteśmy sami. Twoja miłość otacza nas jak nieprzenikniona mgła. O, jak piękne są Twoje obietnice! Jak poranny blask słońca, który rozjaśnia ciemności nocy, tak Twoje obietnice przynoszą nadzieję. Niech nasze serca będą zawsze otwarte na Twoje działanie, a nasze umysły gotowe na przyjęcie Twojej woli. Wspieraj nas w dążeniu do pełni życia w Tobie. Panie, w chwilach radości i smutku, niech Twoja obecność będzie dla nas stałym źródłem siły. Jak potok, który nieustannie płynie, tak i Ty nie przestajesz działać w naszym życiu. Prosimy o Twoje błogosławieństwo w każdej chwili, abyśmy mogli być świadkami Twojej miłości w świecie. Niech nasze modlitwy będą jak kadzidło unoszące się ku Tobie, pełne ufności i miłości. Ty jesteś naszą nadzieją, naszym zbawieniem i naszą radością. W każdej chwili, w każdym oddechu, niech Twoja obecność napełnia nasze serca pokojem. Daj nam siłę, aby dzielić się tą miłością z innymi. W intencji tych, którzy szukają pocieszenia, modlimy się, aby Twoja miłość ich otaczała. Jak ciepły koc w zimowy wieczór, niech Twoja obecność przynosi im ukojenie. Niech każdy znajdzie w Tobie schronienie i bezpieczeństwo, które tylko Ty możesz dać. Uczyń nas narzędziami Twojego pokoju, abyśmy mogli wspierać innych w ich drodze. Panie, prowadź nas w każdym kroku, dając nam odwagę i mądrość. Niech nasze życie będzie odzwierciedleniem Twojej miłości i światła. Pomóż nam być świadkami Twojej dobroci w świecie, abyśmy mogli nieść nadzieję tym, którzy jej potrzebują.
Twoja obecność niech będzie naszą najcenniejszą skarbnicą. O Boże, w Twojej obecności serce moje przepełnione jest wdzięcznością za każdą chwilę, w której mogłem dostrzec Twoje błogosławieństwa. Jak słońce, które wschodzi każdego ranka, tak Twoja dobroć oświetla moje życie, prowadząc mnie ku światłu nadziei. Dziękuję za siłę, którą mi dajesz, aby stawić czoła wyzwaniom, które napotykam. Twoja moc jest dla mnie schronieniem, jak górskie szczyty, które trwają na zawsze. Patrzę w niebo, a jego nieskończona głębia przypomina mi o Twojej niewyczerpanej miłości. Każda gwiazda, która migocze na nocnym firmamencie, jest jak Twoje obietnice, które nigdy nie zawodzą. W chwilach smutku przypominasz mi, że jesteś blisko, gotowy, aby mnie podnieść. Dziękuję za te momenty, które uczą mnie pokory i zaufania. Kiedy stawiam kroki na mojej drodze, wiem, że Ty jesteś moim przewodnikiem, jak latarnia morska, która prowadzi statki do portu. Twoja obecność w moim życiu jest jak źródło wody w pustyni. Orzeźwia i odnawia moją duszę. Dziękuję za wszystkie dni, w których odnalazłem w Tobie wsparcie i pokój. Twoja dobroć nie zna granic, a ja czuję się błogosławiony, mogąc ją doświadczać. Wśród burz i zawirowań Twoja miłość jest moim kotwicą, która trzyma mnie w stabilności. Jak ptak w locie, czuję się wolny, wiedząc, że zawsze mogę polegać na Twojej opiece. Każda kropla deszczu, która spada na ziemię, przypomina mi o Twojej łasce, która obficie nasila się w moim życiu. Dziękuję za to, że jesteś moim schronieniem w trudnych czasach. Twoje błogosławieństwa są jak kwiaty w ogrodzie mojej duszy, które rozkwitają w pełni kolorów i zapachów. Każdy uśmiech, każda chwila radości to dar od Ciebie, który przyjmuję z wdzięcznością. W Twojej obecności uczę się dostrzegać piękno w prostych rzeczach, bo Ty jesteś w każdym detalu mojego życia. Dziękuję za to, że jesteś architektem mojego szczęścia. Kiedy myślę o wszystkim, co przeszedłem, widzę Twoją rękę prowadzącą mnie przez ciemności. Jak rzeka, która płynie przez dolinę, Twoja miłość wypełnia każdy zakątek mojej egzystencji. Dziękuję za każdą lekcję, którą mi dałeś, za każdą trudność, która uczyniła mnie silniejszym. Twoja mądrość przewyższa wszelkie zrozumienie. W codziennym życiu dostrzegam Twoje znaki, które prowadzą mnie ku lepszemu jutru. Jak tęcza po burzy, Twoja obietnica niesie nadzieję, że zawsze będzie lepiej. Dziękuję za każdą chwilę, która przypomina mi, że jesteś zawsze przy mnie, niezależnie od okoliczności. Twoja obecność jest dla mnie największym skarbem.
Czuję, jak Twoja miłość otula mnie jak ciepły koc w zimny wieczór. Twoje błogosławieństwa są jak promienie słońca, które rozpraszają mrok, przynosząc radość i pokój. W Twoich ramionach odnajduję ukojenie, a w moim sercu rośnie wdzięczność za wszystko, co dla mnie uczyniłeś. Dziękuję za dar życia, który codziennie przeżywam. Każdy dzień to nowe możliwości, które otwierają się przede mną jak kwiaty w porannym słońcu. Twoje prowadzenie sprawia, że czuję się odważny, gotowy, aby podjąć nowe wyzwania. Dziękuję za to, że obdarzasz mnie zaufaniem, abym mógł spełniać swoje marzenia. Twoja dobroć jest fundamentem mojego życia. W chwilach ciszy odnajduję Twoje słowo, które jest dla mnie przewodnikiem. Jak echo, które wraca do mnie, przypomina mi o Twojej stałej obecności. Dziękuję za to, że zawsze mogę się do Ciebie zwrócić, a Ty nigdy mnie nie opuszczasz. Twoja miłość jest jak droga, która prowadzi mnie do celu. Czuję, jak Twoja siła działa we mnie, przekształcając moje słabości w moc. Jak rzeźbiarz, który formuje glinę, Ty kształtujesz mnie na swoje podobieństwo. Dziękuję za każdą przemianę, która mnie wzmacnia i przybliża do Ciebie. Twoja dobroć jest moim przewodnikiem, a ja pragnę kroczyć w Twoich śladach. W chwilach radości dziękuję za Twoje błogosławieństwa, które są jak złote monety w skarbnicy mojego serca. Każdy uśmiech, każde dobre słowo to dar, który przyjmuję z wdzięcznością. Dziękuję za Twoją obecność w moim życiu, która sprawia, że każdy dzień staje się wyjątkowy. Twoja miłość jest jak balsam dla mojej duszy. Czuję, że moje serce przepełnia radość, gdy myślę o wszystkim, co dla mnie uczyniłeś. Jak wschód słońca po długiej nocy, Twoje błogosławieństwa rozjaśniają moją drogę. Dziękuję za każdy moment, który spędziłem w Twojej obecności, bo to tam odnajduję prawdziwy sens życia. Twoja dobroć jest moim największym skarbem. Ojcze Niebieski, wzywamy Cię dzisiaj, abyś otworzył nasze serca i umysły na głęboką refleksję. Pozwól nam dostrzec Twoje prowadzenie w Psalmie sto dwudziestym pierwszym, który przypomina nam, że Ty jesteś naszą pomocą i siłą. Niech Twoje słowa przenikną nasz duch, abyśmy mogli odnaleźć spokój i pewność w Twojej obecności. W chwilach niepewności, kiedy życie stawia przed nami wyzwania, pomóż nam pamiętać, że nasze spojrzenie niech będzie skierowane ku górze. Ty jesteś naszym schronieniem, a Twoje ramiona są zawsze otwarte, by nas objąć. Przypomnij nam, abyśmy nie szukali wsparcia w ludzkich źródłach, ale w Tobie, który jesteś wiecznym źródłem mocy.
Niech każdy krok, który stawiamy w ciągu dnia, będzie krokiem w Twoim kierunku. Uczyń nasze serca gotowymi do przyjęcia Twojej miłości i łaski. Pomóż nam zapomnieć o naszych troskach i oddać je w Twoje ręce, ufając, że Ty jesteś zawsze obecny, aby nas prowadzić. W chwilach zwątpienia daj nam siłę, byśmy podnieśli oczy ku Tobie. Wiedzmy, że nie jesteśmy sami w naszych zmaganiach, bo Ty czuwasz nad nami. Niech Twoje światło oświetli nasze drogi, a Twoja prawda niech stanie się naszym przewodnikiem w ciemności. Panie, pomóż nam zrozumieć, że jesteśmy częścią większego planu. Każde doświadczenie, które przeżywamy, ma swoje znaczenie w Twoich oczach. Niech nasze serca przepełnia pokora, gdy dostrzegamy, że każda sytuacja ma na celu nasze duchowe wzrastanie i zbliżenie się do Ciebie. Niech nasza modlitwa będzie narzędziem do przemiany, które prowadzi nas do pełniejszego życia z Tobą. Daj nam odwagę, abyśmy mogli stawić czoła naszym słabościom i ograniczeniom. Uczyń nas wrażliwymi na Twoje prowadzenie, abyśmy mogli dostrzegać Twoją obecność w codziennych zmaganiach. W chwilach radości pozwól nam dzielić nasze szczęście z innymi. Niech nasze życie będzie świadectwem Twojej dobroci i miłości. Inspiruj nas, byśmy byli narzędziami pokoju w świecie pełnym niepokoju, a nasze serca niech będą otwarte na potrzeby tych, którzy nas otaczają. Panie, daj nam mądrość, abyśmy potrafili podejmować decyzje zgodne z Twoją wolą. Niech nasze pragnienia i cele będą zgodne z Twoimi planami. Pomóż nam dostrzegać, że prawdziwe spełnienie znajduje się w relacji z Tobą, a nie w materialnych dobrach tego świata. Niech nasza modlitwa będzie zanoszona z wiarą i zaufaniem, że Ty nas słyszysz. W chwilach kryzysu przypomnij nam, że Twoja pomoc jest zawsze na wyciągnięcie ręki. Wypełnij nasze serca nadzieją i pozwól nam być światłem dla innych, którzy szukają pocieszenia. Wspieraj nas, abyśmy mogli stawać się lepszymi wersjami siebie, szukając Twojej obecności w każdej chwili. Niech nasze działania będą odzwierciedleniem Twojej miłości, a nasze słowa niech niosą pokój i zrozumienie. Pomóż nam być przykładem dla innych, inspirując ich do duchowego wzrostu. Panie, niech nasze serca biją w rytmie Twojej miłości. Uczyń nas wrażliwymi na Twoje natchnienia, abyśmy mogli dostrzegać Twoje działanie w naszym życiu. Przypomnij nam, że każdy dzień jest nową szansą na odnalezienie Twojej obecności.
W chwilach samotności niech Twoja obecność nas pociesza i umacnia. Spraw, abyśmy zawsze pamiętali, że jesteśmy Twoimi dziećmi, a Ty jesteś naszym Ojcem. Niech nasze serca znajdą radość w poszukiwaniu Ciebie, wiedząc, że Ty nigdy nas nie opuścisz. Ojcze, daj nam siłę, abyśmy mogli z odwagą kroczyć przez życie, świadomi Twojej obecności w każdym kroku. Niech nasze życie będzie odzwierciedleniem Twojej wielkości i miłości. Prowadź nas, abyśmy mogli wypełniać Twoją wolę w każdym dniu. Wreszcie, Panie, przypomnij nam, że prawdziwe bezpieczeństwo i pokój znajdują się w Tobie. Niech Psalm sto dwudziesty jeden stanie się naszym codziennym przewodnikiem, prowadząc nas do głębszej relacji z Tobą. Uczyń nas narzędziami Twojego pokoju, abyśmy mogli dzielić się Twoją miłością z całym światem. Drogi Boże, przychodzimy do Ciebie z sercami pełnymi nadziei, prosząc o błogosławieństwa, które płyną z Twojej obfitości. W oparciu o słowa Psalmu sto dwudziestego pierwszego prosimy Cię o ochronę dla nas i naszych bliskich. Niech Twoja łaska otacza nas jak tarcza, abyśmy czuli się bezpieczni w każdym kroku, który podejmujemy. Prosimy Cię, Panie, o jasność w naszych decyzjach. W świecie pełnym niepewności daj nam mądrość, aby podejmować właściwe wybory. Niech Twoje światło prowadzi nas w ciemności, a Twoja obecność niech nas umacnia w trudnych chwilach. Boże, błagamy o zdrowie dla wszystkich, którzy zmagają się z chorobami. Niech Twoja moc uzdrawiająca dotyka ich ciał i dusz. Okaż im swoją współczującą miłość, by mogli doświadczyć pełni zdrowia i radości w życiu. Prosimy Cię, Panie, o pokój w naszych sercach. W obliczu lęku i niepokoju napełnij nas swoją spokojną obecnością. Daj nam wewnętrzną siłę, by stawić czoła wyzwaniom i nie pozwól, by strach nas paraliżował. Boże, modlimy się o jedność w naszych rodzinach. Niech Twoja miłość łączy nas w trudnych czasach. Pomóż nam zrozumieć siebie nawzajem i otworzyć serca na przebaczenie, byśmy mogli tworzyć harmonię i zrozumienie w naszych relacjach. Prosimy o błogosławieństwo dla naszych przyjaciół i bliskich. Wspieraj ich w ich dążeniach i daj im siłę, by mogli osiągnąć swoje cele. Niech Twoja łaska będzie z nimi, prowadząc ich ku sukcesowi i spełnieniu. Boże, błagamy o ochronę dla tych, którzy podróżują. Niech Twoja opieka otacza ich na każdym kroku, a ich drogi będą proste i bezpieczne. Daj im poczucie bezpieczeństwa, by mogli cieszyć się każdą chwilą w drodze. Prosimy Cię o mądrość dla naszych liderów i nauczycieli.
Niech podejmują decyzje, które przyniosą dobro naszej społeczności. Pomóż im kierować się Twoimi zasadami, by budować lepszą przyszłość dla nas wszystkich. Boże, modlimy się o siłę dla tych, którzy są w kryzysie. Wspieraj ich w chwilach zwątpienia i niepewności. Niech znajdą w Tobie nadzieję i otuchę, by mogli przezwyciężyć trudności i odnaleźć nową drogę. Prosimy o Twoje błogosławieństwo dla tych, którzy szukają pracy lub zmiany w karierze. Niech Twoja łaska otworzy drzwi, które dotąd były zamknięte. Daj im wytrwałość i pewność siebie, by mogli podjąć wyzwania, które przed nimi stoją. Boże, błagamy o pocieszenie dla tych, którzy doświadczają straty. Wypełnij ich serca pokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Niech znajdą w Tobie pociechę i nadzieję na nowe początki, nawet w najtrudniejszych chwilach. Prosimy Cię, Panie, o siłę dla naszych dzieci. Niech rosną w miłości, mądrości i szacunku. Wspieraj ich w nauce i rozwoju, by mogły stać się światłem dla innych i wprowadzać pozytywne zmiany w świecie. Boże, modlimy się o ludzi w potrzebie. Niech znajdą pomoc i wsparcie, których szukają. Spraw, byśmy jako wspólnota mogli być dla siebie nawzajem wsparciem, dzieląc się tym, co mamy, aby nikt nie czuł się samotny. Prosimy o Twoje błogosławieństwo dla naszej społeczności. Niech nasze relacje będą oparte na miłości i szacunku. Daj nam siłę, by wspierać się nawzajem, budując miejsce, w którym każdy może czuć się akceptowany i doceniany. Zapraszam Cię do duchowego poddania się, abyśmy wspólnie mogli zbliżyć się do naszego Pana. W Psalmie sto dwudziestym pierwszym znajdujemy obietnicę, że nasze wsparcie pochodzi od Stwórcy, który nie zasypia ani nie drzemie. Oddajmy nasze dni w Jego ręce, abyśmy mogli żyć w pełnej zgodności z Jego wolą. Niech nasze serca będą otwarte na Jego prowadzenie, abyśmy mogli odkrywać Jego obecność w każdym momencie. Podejmuję zobowiązanie, aby każdy poranek zaczynać od modlitwy. W chwilach ciszy spróbujmy usłyszeć Jego głos, który kieruje naszą drogą. Niech ta praktyka stanie się naszym codziennym rytuałem, przypominającym o Jego miłości i opiece. W ten sposób możemy przygotować nasze serca na wszelkie wyzwania, które przyniesie dzień. Zobowiązuję się także do uważności w relacjach z innymi. W Psalmie sto dwudziestym pierwszym widzimy, że nasza społeczność jest ważna. Będę dążyć do tego, aby być wsparciem dla innych, oferując pomoc i zrozumienie. Niech moje słowa będą źródłem pocieszenia, a czyny odzwierciedlają miłość, którą otrzymuję od Boga. W chwilach trudności, gdy czuję, że życie mnie przytłacza, będę wierzyć, że pomoc przychodzi od Pana. Zobowiązuję się powierzać Mu swoje obawy, wiedząc, że On jest moją skałą i schronieniem.
Niech każda modlitwa przynosi mi pokój i siłę do przetrwania trudnych chwil. Postanawiam także, aby w moim życiu nie zabrakło momentów wdzięczności. Każdego wieczoru będę dziękować za błogosławieństwa, które otrzymałem w ciągu dnia. Ta praktyka pozwoli mi dostrzegać dobro w każdej sytuacji, nawet w tych najtrudniejszych. Niech wdzięczność napełnia moje serce radością i spokojem. Zobowiązuję się do poszukiwania mądrości w Słowie Bożym. Codziennie będę poświęcać czas na czytanie Pisma Świętego, aby moje myśli były zgodne z Jego nauczaniem. Niech każde słowo, które przeczytam, kieruje moimi decyzjami i działaniami, wzmacniając moją wiarę i wrażliwość na Jego prowadzenie. Będę także dążyć do rozwoju w duchu pokory. Wiem, że nie wszystko zawsze będzie po mojej myśli, ale z pokorą przyjmę to, co przynosi mi życie. W chwilach frustracji będę modlić się o zrozumienie i akceptację, wiedząc, że Boży plan może być większy niż moje oczekiwania. Zobowiązuję się do dzielenia się miłością Bożą z tymi, którzy mnie otaczają. Będę szukać okazji do czynienia dobra i wsparcia w mojej społeczności. Niech moje czyny będą świadectwem Jego miłości, a każda interakcja niech prowadzi mnie do głębszego zrozumienia Jego woli. Pragnę również być przykładem dla innych, zwłaszcza dla młodszych pokoleń. Zobowiązuję się do dzielenia się moimi doświadczeniami i wiarą, aby inspirować innych do zaufania Bogu. Niech moje życie będzie świadectwem Jego obecności, które zachęca innych do poszukiwania Jego drogi. Będę modlić się o siłę i wytrwałość, aby wytrwać w tych zobowiązaniach. Wiem, że nie zawsze będzie łatwo, ale z Bożą pomocą mogę przezwyciężać wszelkie przeszkody. Niech moje serce zawsze kieruje się ku Niemu, a Jego wola niech stanie się moim priorytetem. W chwilach zwątpienia będę przypominać sobie, że Pan jest moim przewodnikiem. Zobowiązuję się do zaufania Jego prowadzeniu, nawet gdy droga jest niepewna. Niech moje kroki będą zgodne z Jego planem, a serce pełne nadziei na przyszłość. Pragnę również wzrastać w miłości do siebie samego, wiedząc, że jestem stworzony na Jego obraz. Zobowiązuję się do dbania o swoje zdrowie i dobre samopoczucie, aby być silnym narzędziem w Jego rękach. Niech moje życie odzwierciedla Jego miłość nie tylko do innych, ale także do samego siebie. Będę uczyć się wybaczać sobie i innym, wiedząc, że każdy z nas jest niedoskonały. Zobowiązuję się do pracy nad moimi relacjami, aby budować mosty zamiast murów. Niech przebaczenie będzie moim codziennym celem, przynoszącym pokój i harmonię w moim życiu.
Na koniec pragnę żyć w pełnej świadomości obecności Bożej w moim życiu. Zobowiązuję się do zwracania uwagi na Jego prowadzenie w codziennych sprawach. Niech moje serce zawsze będzie otwarte na Jego słowo, a każdy dzień niech zaczyna się i kończy w Jego obecności, przynosząc pokój i radość. Drodzy przyjaciele, z serca dziękuję Wam za wspólne chwile, które spędziliśmy, zgłębiając moc i piękno Psalmu sto dwudziestego pierwszego. Ta modlitwa, jak promień słońca w pochmurny dzień, ma moc odmienić nasze myśli i napełnić nas nadzieją. Każde słowo tego psalmu przypomina nam, że nasza pomoc pochodzi od Pana, który nieustannie czuwa nad nami, prowadząc nas przez życiowe wyzwania. Zachęcam Was, abyście kontynuowali tę podróż refleksji i modlitwy. Zatrzymajcie się na chwilę każdego dnia, aby rozważać te słowa i otworzyć swoje serca na prowadzenie, które przychodzi z góry. Niech te chwile będą dla Was źródłem wewnętrznej siły i pokoju. Pamiętajcie, że każdy dzień niesie ze sobą nowe możliwości. Niezależnie od tego, co przyniesie jutrzejszy dzień, możemy mieć pewność, że nasz Stwórca jest z nami, gotowy, aby nas wspierać i prowadzić. Wspólnie budujmy trwałe połączenie duchowe, które pomoże nam przetrwać trudne chwile i cieszyć się radościami życia. Niech wasze serca będą pełne nadziei, a umysły spokojne. Każda modlitwa, każdy krok ku światłu to inwestycja w naszą przyszłość. Wierzę, że z odwagą i wiarą możemy stawić czoła każdemu wyzwaniu, które napotkamy na naszej drodze. Wspierajmy się nawzajem i pamiętajmy, że jesteśmy częścią czegoś większego. Idźcie naprzód z ufnością i radością.